Witajcie, moi kochani, ukryta prawda. I dzisiaj tematyką są telefony, a dokładniej uzależnienie od telefonów i dlaczego to jest takie złe. Znaczy w sumie to każde uzależnienie jest złe, no, znaczy, ale wiecie, o co chodzi. Jeśli uważacie, że wasze uzależnienie od telefonu to jest nic szkodliwego, to poczekajcie, poczekajcie, obejrzyjcie ten odcinek i zobaczymy. Bo możliwe, że on właśnie uratuje was przed tym, że wasze życie się rozpadnie. Dobra, nie, jak zwykle nie przedłużamy, bo attention span jest krótki czy coś tam, lecimy.
Mężczyzna pracuje w banku. W pracy i poza nią lubi być na bieżąco z wydarzeniami w Polsce i za granicą. Często korzysta z internetu w telefonie.
Lidka, obiad. No Lidka, ile razy mam cię wołać? No, obiad jest na stole.
Zaraz.
No 100 razy już to słyszałem.
Daj mi minutkę.
Patrz na mnie, jak do mnie mówisz i weź go wyłącz, no.
Zaraz przyjdę.
Dobra, dosyć tego.
Co ty robisz? Oddaj mi go!
Nie no, Paweł jest niesamowity. Sam przed wejściem do pokoju robi coś na telefonie i narrator nam zdradził, że sam się gapi w telefon cały czas, a po wejściu do pokoju córki i zobaczeniu, że ona chwilę coś tam robi na telefonie, wyrzuca go przez okno. Co za absurdalna hipokryzja.
Koniec z tym.
Boże, co ty zrobiłeś? Zabiję cię!
Lidka, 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 uspokój się.
Co tu się dzieje?
Ojciec jest nienormalny, wyrzucił mi telefon przez okno.
Oszalałeś?
Powiedziałem tylko, że obiad jest na stole.
Jesteś chory psychicznie.
Paweł, wyjdź stąd.
No sam nie wiem, jak to się stało. No nie wytrzymałem nerwowo, no.
Może to przez to, ile czasu na telefonie spędzasz, co? Wiesz, jakby przebodźcowanie może wywoływać agresję, kasztanie. Chyba że oglądacie kotki na Instagramie, to wtedy nie, to kotki można.
Telefon rozbity w drobny mak.
I tutaj brakuje, żeby mnie jakaś firma produkująca case'y sponsorowała, bo ja bym wtedy miał taki pomysł na reklamę. No ale w każdym razie, gdyby ona miała tam wbudowany spadochron, to by nie było problemu. I to jest mój pomysł na biznes, okej? Case'y ze spadochronami. Właśnie sobie też uświadomiłem, że zjadłem to dzisiaj tylko śniadanie i to jeszcze mała, jest już 16:50 i ja umieram z głodu. A jak ja jestem głodny, to odchodzę od zmysłów.
Jest uzależniona. Przyda jej się odpoczynek.
Ale z ciebie hipokryta.
Hipokryta. Ze mnie.
Gościu, trzymasz właśnie telefon w ręce i coś na nim robisz podczas rozmowy z żoną o właśnie telefonach, więc tak, jesteś hipokrytą.
Godziny nie potrafisz spędzić bez telefonu.
Ale ty też stale coś czytasz w telefonie.
Panuję nad tym, nie to co ty.
Przy Lidce jestem amatorem.
A, to dobre wytłumaczenie, bo wiesz, na przykład ja piję tylko pół litra wody dziennie, a mój sąsiad pije cały litr, więc ja nie jestem alkoholikiem, bo on pije więcej. Taka jest właśnie jego logika, nie?
Od małego wciskasz jej telefon do ręki. Zresztą Kacprowi też. Zapomniałeś już o swojej metodzie wychowawczej? Teraz masz tego efekty.
No próbuję coś z tym zrobić.
No i faktycznie wywalanie telefonu przez okno jest świetną metodą na walkę z tym.
Zachowałeś się jak wariat i powinieneś ją przeprosić.
Co ty gadasz? Takie właśnie są kobiety, nie? Nawet nie wezmą pod uwagę tego, że to może urazić jego kruche ego. Zero empatii z jej strony.
Od małego nie miał czasu się nimi zająć, a teraz ma pretensje, że kochają internet. Czysta hipokryzja.
Teraz nawet jak się ma kochających rodziców, to raczej ciężko jest uniknąć uzależnienia od ciągłego bombardowania bodźcami. No w sensie masz telefon przy sobie, więc nie istnieje nuda jakby, nie? I wiem, że to jest ciężkie do uniknięcia, bo ja sam jestem uzależniony od telefonu. Wy pewnie też.
Ten poziom to kosmos, przejście go zajmie mi full czasu.
Kacper.
Kończ już.
Na razie muszę kończyć. Coś się stało?
Nic się nie stało. Od kilku godzin grasz na komputerze i gadasz przez komórkę.
A co za seksizm? Dlaczego córce wywalił telefon przez okno, a do syna tak na spokojnie? Wiesz co, Paweł, podpadasz nam, podpadasz nam, rozumiesz?
Jeszcze chwila.
Dobra, wyłączam router.
Nie wyłączę, już pauzuję.
Nie pauzuję, tylko wyłącz komputer i zabieraj się za lekcję.
Ale to i tak dobrze, że zapauzował, bo wiecie, wszyscy znamy ten legendarny moment, kiedy taka stereotypowa mama mówi, że zapauzuj tą grę, a to jest gra online i się nie da. W sensie ja tak raczej nigdy nie miałem, ale dlatego powiedziałem, że stereotypowo.
To może wyszedłbyś na dwór na pół godziny. Oczywiście jak skończysz.
Po co?
Widzicie jego minę? On jest naprawdę w szoku, że jego stary coś tylko powiedział. Wyjść na dwór? Nie no, proszę cię, po co? Przecież Pokémon Go już nie jest modny od, nie wiem, od kilku lat, więc po co? Jaki jest inny powód, żeby wyjść na dwór?
Nie będę łaził bez sensu. Poza tym wieczorem mam gierkę 2 na 2.
No nie, nic z tego. Na dzisiaj się już nagrałeś. A jak tylko zobaczę, że grasz, wyłączam internet.
Nie możesz?
Mogę i zrobię to. A, sam wiesz, że na hotspocie z komórki długo nie pociągniesz. Teraz do lekcji.
Czemu nie wywalił komputera przez okno? Byłoby chociaż sprawiedliwie, jak córce wywalił telefon przez okno.
Dziś, gdy mężczyzna wrócił z pracy, żona wyciągnęła go na spacer, by szczerze z nim porozmawiać.
Zastanawiam się, czy on przez te wszystkie lata jakby takich olewał, że tego nie zauważył wcześniej, że są uzależnieni od telefonu, dopiero teraz, tak nagle, z dnia na dzień? Wiecie, dzisiaj to dopiero zauważył.
Już przejęła twój poprzedni telefon i zaraz będzie wszystko po staremu.
Dałam jej tylko do czasu, aż nie będzie miała nowego.
Chcesz jej kupić nowy?
No musi mieć telefon.
I zupełnie nie przeszkadza ci, że ogląda cały czas te durne filmy.
Obiecała mi, że przystopuje.
Mhm, a ty jej uwierzyłeś.
Ja mam pomysł, może na początku, tak dla przykładu, sam przestań patrzeć cały czas w telefon i wtedy może sami, wiecie, wezmą przykład z niego? No bo takiego hipokryty to na pewno nie posłuchają.
Wyjedźmy na tydzień do Radka. Bez telefonów, bez internetu. Odpocznijmy trochę od cywilizacji.
Nie zanudzimy się tam?
No tak, zanudzicie się i właśnie o to chodzi, bo problem jest w telefonach taki, że my już przestaliśmy jakby potrafić się nudzić. Wiecie, teraz nuda nie istnieje, bo nudzisz się, to wbijasz sobie w telefony i masz tam TikToki, masz tam Instagram, masz wszystko, nie? Masz nieskończoną rozrywkę. Kiedy ostatni raz się nudziliście? No właśnie.
Weźmiemy wolne, wyłączymy telefony, nacieszymy się wsią.
Mhm. Lidka i Kacper nie będą zachwyceni.
Tak samo jak alkoholik nie jest zachwycony na myśl odwyku, no to jest raczej logiczne. Ale on tak mówi i pewnie sam się boi, że nie wytrzyma.
Tydzień bez internetu i telefonu to brzmi jak jakiś blackout z horroru. No ale czego nie robi się dla swoich dzieci?
Słyszycie, co on gada? Traktuje ten czas bez telefonu jak jakiś horror i uważa, że to tylko te dzieci mają problem? Niesamowity człowiek, naprawdę.
Radek to mój najlepszy kumpel ze studiów ekonomicznych. 5 lat temu po rozwodzie radykalnie zmienił swoje życie. Prowadzi małą agroturystykę, uprawia ziemię i daje miejscowym dzieciakom korki z matmy. Uważałem, że zwariował, kiedy wyjeżdżał z Warszawy, ale chyba jest szczęśliwy.
Niemożliwe. Mówisz to, jakby pieniądze i status nie były wyznacznikiem szczęścia. Przecież oczywiście, że są.
Ale na tydzień?
Byliśmy tam kiedyś tylko kilka godzin i było strasznie nudno.
No, to teraz pojedziecie na dłużej.
Nie wiem, co on robi w tym banku, ale sprzedawca to z niego słaby. Wiem, że było okropnie, ale za to krótko, nie? A teraz będzie okropnie, ale długo.
Zostawiamy w domu komputery, tablety, telefony. Wszystko.
Co? Ja się nie piszę na takie coś.
Ja też nie.
Decyzja już zapadła, kochani.
Słuchajcie, odpoczynek od internetu przyda się nam wszystkim.
No to, że powiedział wszystkim, to jest już jakiś progres, może zrozumiał, że sam też jest uzależniony. I w sumie to chyba ja właśnie to na wakacjach najbardziej lubię, taki odpoczynek od tego przebodźcowania, od tego telefonu, no bo przeważnie mniej się telefonu używa na wakacjach. I szkoda właśnie, że sobie tą rzepkę zwichnąłem, bo teraz mi to trochę zabrano, bo miałem jeszcze w planach więcej wakacji niż tylko ten Wiedeń, a teraz to nigdzie raczej nie pojadę. Ale zobaczymy, może jednak gdzieś pojadę, nie wiem.
Dobra, obiecuję, że będę mniej oglądała tych filmików w necie, ale błagam, nie każcie mi tam jechać.
Ja też będę mniej grał.
<laughs> Ale to świetnie. Ale i tak pojedziemy.
Las jest blisko. Są kury, kaczki.
Naprawdę kosmiczna atrakcja.
Jakbym chciał zobaczyć zwierzęta, to bym do zoo pojechał.
Kurde, ale że do Zoby pojechał, to i tak jest sukces, bo ja myślałem, że on powie, że na YouTubie sobie może zobaczyć, albo na Instagramie, albo na Google Grafika.
To będzie niezapomniany tydzień. Po prostu otwórzcie się na coś nowego.
Dobra, koniec gadki, słuchajcie, gówniaki. Zrobiliśmy was ze starym po to, żeby było fajnie. A wy nie jesteście fajni, jesteście gównem. Dlatego albo jedziecie, albo trafiacie do okna życia, no zastanówcie się. I nie obchodzi nas to, że jesteście za starzy, jakoś was tam przeciśniemy.
Dobrze cię widzieć, bracie!
Cześć. No, starzałeś się trochę.
Serio, to jest pierwsze, co mówisz po iluś tam latach rozłąki? Może jakoś dziękuję za zaproszenie, czy coś by było na miejscu. I na przykład podziękowania za to, że będzie się użerał z tymi twoimi dwoma goblinami, czy tam dziećmi, jeśli tak wolisz na nich mówić.
Zostawcie tutaj bagaże, pokażę wam pokoje.
On wygląda, jakby tam w środku czekało na niego krzesło elektryczne i wyrok śmierci. Gościu, to są po prostu tygodniowe wakacje. Enjoy!
Nie mamy oddzielnych pokoi?
Niestety nie zostały mi ostatnie dwa, jeden dla was, a drugi dla waszych rodziców.
Nie ma opcji, ja z nim nie śpię.
Ja z nią też nie.
I nigdy się wam nie zdarzyło spać w tym samym pokoju? Nie wiem, zawsze macie osobne pokoje na wakacjach. Albo oni żyją w jakiejś innej rzeczywistości, albo mają bogatych rodziców i im kupują jakieś osobne pokoje.
Przypomnijmy sobie, jak wygląda prawdziwe życie. No będzie ekstra.
Wciąż nie mogę uwierzyć, że to zrobiliśmy. Chcę wykorzystać ten wyjazd na 110%.
No to dawaj, dzwoń po eskortki, dealera i lecimy z tym. Przecież to ma być detoks od internetu, o innych rzeczach nie było mowy.
Krótko po rozpakowaniu się i rozejrzeniu po gospodarstwie, Paweł namówił syna na wspólne rąbanie drewna.
Bardzo dobrze mu idzie i widać, że jest bardzo zadowolony. Nie no, pewnie jest zdziwiony, że to nie jest diamentowa siekiera i nie jest zenchantowana i że tak ciężko się to rąbie.
To ty kierujesz siekierą, a nie siekiera tobą.
Nie no, stary, po takim motywacyjnym tekście to on chyba porzuci te wszystkie gry i zostanie drwalem.
W takim tempie to do rana tego nie zrobimy.
Muszę to robić.
A co, już się zniechęciłeś?
Ręce mnie bolą.
Wiesz co, Kacper, z takim nastawieniem, jeżeli mała przeszkoda cię zniechęca, to naprawdę w życiu do niczego nie dojdziesz.
Dobra, słuchaj, synu, jesteś gównem, ale na szczęście twój stary może ci pokazać, jak się to robi. Bo za moich czasów to albo rąbałeś drewno, albo umierałeś, taka była prawda. Wiesz, jak zdobyłem pracę w banku, przyniosłem siekierę na rozmowę kwalifikacyjną.
No. Widzisz?
Masz więcej siły.
Myślałem, że telefon mi wybruje w kieszeni. Ale człowiek to jednak jest uzależniony.
Przyprowadziłem ci kolegę.
Siema.
Janek jest synem naszych sąsiadów. Pomyślałem, że przyda ci się towarzystwo.
Dealera mamy załatwionego, to melanż można zacząć. Wiecie co, znowu dzieciaki paradoksowe mnie zniechęcają do bycia rodzicem kiedykolwiek. Bo jest jakaś tam szansa, że moje dzieci będą się tak właśnie zachowywały, jak będą nastolatkami. Ja bym tego nie wytrzymał.
Słyszałem, że jesteś z babki.
No.
To może przejdziemy się po okolicy, wszystko ci pokażę.
Wolę to od rąbania drewna.
Bawcie się dobrze. Nie poradził sobie z jednym kawałkiem drewna. Muszę się za niego wziąć, żeby nabrał trochę siły, bo na razie zachowuje się jak jakaś miastowa panienka. Aż żal oczy ściska, jak się na to patrzy.
No to już mówiłem, ale jak moje dziecko w tym wieku nie wyciśnie stówy na klatę, to ja go nie chcę. No chyba, że to będzie dziewczyna, to wtedy trochę obniżymy próg, wiecie, tak jestem wyrozumiały.
Kto ma ochotę na pyszne ziarenko?
Lidka, chodź weź trochę, no.
Nie dziękuję.
A co, brzydzisz się?
No jasne.
Czemu?
Bo śmierdzą.
No, kabanosy też śmierdzą, pasztet też śmierdzi, ale są to rzeczy smaczne. Także może zamiast wąchać te indyki, to je zjedz.
No weź już nie bądź taka księżniczka.
A co, może pachną? Głupie są.
Faktycznie, no indyki nie są zbyt mądre, raczej takiego układu równań ci nie rozwiąże nawet jakiegoś prostego, ale nadal są bardziej przydatne społeczeństwu niż ty.
Ale jakie jajka dają?
Na studiach, jak mieszkaliśmy w akademiku, to jajecznica była podstawowym daniem.
Beztroskie czasy. Chociaż teraz też nie narzekam.
A nie jest ci tutaj smutno tak samemu? No poza sezonem nikt cię tu nie odwiedza.
Słuchaj, no nie po to uciekłem od żony na wieś, żeby mnie ktoś odwiedzał. A poza tym, po takim czasie w samotności, jedynie z indykami, jako przyjaciółmi, no to one zaczęły mi odpowiadać, więc już nie jestem samotny.
Odkąd tu zamieszkałem, wiem, co to jest szczęście. To było najlepsze, co mogłem zrobić po rozwodzie.
Odszedł z dużej firmy doradztwa podatkowego i zamieszkał tutaj. No, pukałem się w głowę i byłem pewny, że wróci do Warszawy z podkulonym ogonem.
Uciekł z miasta, żeby nie być więźniem korpo i założył sobie własny biznes, na którym zarabia pieniądze i spokojnie żyje na wsi. Nie no, to brzmi jak tragedia, faktycznie już lepiej do piekła od razu trafić.
44-latek chciał porozmawiać z córką, ale nie znalazł jej w domu.
To już czwarty odcinek Idiotki na wsi.
Idiotki na wsi? To musi być twoja córka.
Dzisiaj wam pokażę, do czego tak naprawdę służą widły. Będziecie zaskoczeni. To wam mogę obiecać.
Nie zaskoczysz nas niczym. My już widzieliśmy wszystko jako eksperci paradokumentów.
Co tu się dzieje? Skąd masz ten telefon?
To nic takiego.
No, ale to nie jest ten, który dostałaś od matki. Skąd go masz? Co, koleżanka ci dała na wyjazd?
Nieważne. Ej, oddawaj!
Lidka, To miał być wyjazd bez telefonu, rozumiesz?
Nie możesz mi tego zrobić!
Bo co? Nadziejesz mi na widły, tak? I opublikujesz to w sieci?
Miałem nimi zabijać niewiernych, ale to jest jeszcze ciekawszy pomysł. Będzie dobry content z tego.
Jesteś psychiczny! Myślicie, że można zrobić szybki make-up w traktorze? Zaraz się przekonamy. Może nawet trafi mi się jakaś sensowna randka. Chociaż nie widziałam na tej dziurze żadnego seksownego chłopaka. W Warszawie jednak większy wybór.
No przecież w Warszawie to ona wychodzi na ulicę i ustawia się za nią nagle sznur facetów. A tutaj na wsi to co najwyżej sznur indyków.
Oddajcie mi telefon!
Widzieliśmy twoje filmiki. Jeden głupszy od drugiego.
Nazywasz się idiotką?
Wow, no co najmniej jakbym słyszał znajomych, którzy dopiero co się dowiedzieli, że mam kanał na YouTubie i obejrzeli sobie kilka odcinków.
Wrzucasz to gdzieś?
No na jeden portal, ale mam bardzo dużo lajków.
No świetnie, no to <laughs> gratulacje. Robisz siebie pośmiewisko.
Wal się!
Lidka!
Ja chyba będę miał dzieci dopiero wtedy, kiedy będzie można je sobie na tyle tam genetycznie zmodyfikować, żeby na pewno nie były jak Lidka albo Kacper.
Córka jest obrażona na rodziców. Syn Pawła po śniadaniu wyszedł z domu z kolegą i nie wrócił na obiad. Zaniepokojony 44-latek poszedł go poszukać.
Wyobraźcie sobie, że macie dzieci w wieku 14 i 15 lat i musicie ich codziennie szukać, bo sobie gdzieś znikają. No to przepraszam bardzo, ja już bym wolał mieć psa albo kota.
Kacper? Co się stało? Dlaczego ty siedzisz na ziemi? Zimno jest przecież. Co ty pijany jesteś?
Trochę.
To wasza wódka? Ty go namówiłeś?
Sam chciał.
Sam chciał? On w życiu piwa nie wypił, rozumiesz?
No dobra, może i leży pijany pod drzewem, no ale chociaż bez telefonu. Także skupmy się na pozytywnej stronie.
Tego tu zaciągnąłeś!
Odczep się ode mnie, gościu!
Co powiedziałeś, gówniarzu? Spadaj stąd!
Goj się, frajerze!
Paweł zaprowadził pijanego syna do domu przyjaciela i położył go do łóżka.
Trzeba do niego cały czas zaglądać, żeby się nie zachłysnął.
No tak, dlatego na wszelki wypadek położyłem go na boku.
Dobra, podsumujmy ten ich odpoczynek od miejskiego chaosu i technologii. Rodzice jedynie faktycznie zajarali się indykami, indyczymi jajami. Lidka tak naprawdę miała telefon, a syn leży przechlany pod drzewem. Czy tam leżał? No brzmi jak idealne rodzinne wakacje.
Gdzie jest ten warszawiak, który uderzył mojego syna?
O wilku mowa.
O cholera.
Spokojnie, Mariusz.
To ty? Odrąbię ci rękę, która uderzyła mojego syna.
Po pierwsze, on go nie uderzył, tylko odepchnął, a po drugie, jakim trzeba być frajerem, żeby o coś takiego się poskarżyć tatusiowi?
Żeby to było mi ostatni raz!
I będzie ostatni, obiecuję.
No jak tak patrzę na tego sąsiada, to chyba u nich rodzinne, że w żyłach zamiast krwi płynie żubrówka.
Straszyłem się jak nigdy w życiu. Ten facet faktycznie wyglądał tak, jakby chciał mi odrąbać rękę.
No teraz sobie wyobraźcie, że idziecie do więzienia na bardzo długo, dlatego że odrąbaliście rękę komuś, kto popchnął waszego syna. Debil, no debil.
Kacper obiecał, że nie będzie więcej pił alkoholu. Dziś 44-latek namówił go na bieganie.
Nie wierzę, że przebiegłem 5 kilometrów.
Nie synu, co ci się pomyliło, to było 5 metrów.
I co? Nie jest to lepsze niż picie wody?
Weź mi nic nie mów, myślałem, że umieram.
A co to?
Żona z nudów zaczęła się zdradzać z jakimś porywaczem dzieci. To jest jedyne sensowne rozwiązanie, bo kto czymś takim jeździ.
O, jesteście.
No hej, co tam masz?
A nic takiego. Trochę kosmetyków.
A jak to zamówiłaś?
Słuchaj, no InPost ma taką opcję, że przyczepiasz taką kartkę do indyka, nie? I wysyłasz tam, żeby ten indyk do nich poszedł i oni wtedy ci załatwiają kuriera. Nie zdziwiłoby mnie, gdyby faktycznie coś takiego mieli. A trzeba przyznać, że jest to bardzo ekologiczne.
Beata, skąd wiedziałaś, że kurier przyjedzie? Masz telefon. Nie zostawiłaś go w Warszawie. No co ty sobie jaja robisz? No przecież nie taka była umowa, no.
Myślałem, że ten detoks dotyczy całej rodziny. Jesteście beznadziejni.
No super, Beata. No po prostu idealnie.
No i co się wściekasz? Akurat ja mam najmniejszy problem z uzależnieniem od telefonu.
No właśnie widać, jeszcze uzależniona od zakupów, no. A już się staremu prawie udało przekonać Kacpra.
Jakby nie mogła poczekać kilku dni.
Szczególnie, że to nie jest coś, bez czego się nie da żyć. No bra, to są kosmetyki, a jesteście na wsi, a nie w Mediolanie, żeby się jakoś stroić.
44-latek postanowił oddać telefon Beaty na przechowanie przyjacielowi.
Tylko nie daj się przyłapać.
Dobra, będę uważała.
Co tu się dzieje? No Radek, prosiłem cię, żebyś przechował telefon, a nie go i oddawał.
I ten pajac mówił jej, żeby się nie dała przyłapać, dosłownie w momencie, kiedy on był przyłapywany. Niezły agent z niego, nie?
Nie ma sensu się psychicznie nad dziewczyną znęcać.
Radku, to jest moja córka i moje metody wychowawcze. Nie wtrącaj się.
To żadne metody, taki detoks z dnia na dzień może przynieść więcej szkody niż pożytku.
Radek, moja córka to moja sprawa, rozumiesz mnie?
Dlaczego ty się tak nade mną znęcasz? Co ja ci zrobiłam?
Co zrobiłaś? No nie wiem, na przykład jesteś najbardziej irytującą osobą na świecie. I czy ona nie wpadła na przykład na to, żeby, nie wiem, pójść właśnie na ten detoks i potem nagrać filmik o tym, jak była na detoksie?
Gdybym teraz miał 15 lat i ktoś by mi wcisnął do ręki smartfona, też na pewno bym się od niego nie oderwał.
Kogo to obchodzi? Oni tu przyjechali na detoks, a ty wspierasz ich córkę w zniszczeniu tego. Przecież on im nie odbiera tego na zawsze, tylko na jakieś, no na wakacje po prostu, no. W sensie nie, że na całe wakacje, tylko na pobyt tam.
Super, że wracamy.
No.
Nie cieszcie się tak. Jestem na was zły. Nie po to tu przyjechałem, żebyście sobie z matką ze mnie kpiny robili.
Ale ja nie miałem telefonu przez ten cały czas.
Ale się upiłeś. Jesteście siebie warci.
To prawda, jesteście gównem, ale Kacper chociaż przebiegł 5 metrów i w sumie nie narzekał po tym, więc trochę mu wybaczam.
Gdzie jest matka?
Mówiła, że musi iść jeszcze do łazienki.
O, jesteście tutaj. Beatko, jedziemy. Radziu, dziękuję ci za te kilka dni. No chodź, chodź, jedziemy.
Nie chcę jechać do Warszawy. Dobrze mi tu.
Może jeszcze mi powiedzieć, że ona zdradziła męża z tym gościem. Jeśli tak, to ja bym na miejscu Pawła wyjechał do Szwajcarii i, nie wiem, zaczął od nowa życie.
Ja nie jadę.
Jak to nie jedziesz?
Zostaję tutaj, z Radkiem.
Co ty bredzisz, no?
Beata i ja jesteśmy razem.
Nie no, nie wytrzymam, ten odcinek jest totalnie pojebany, to miał być tylko detoks od telefonu. Paweł, wiesz co, przepraszam, że kiedykolwiek cię obrażałem. Totalnie się teraz współczuję, to jest straszne, co tu się dzieje.
Kocham Radka. Kocham spokój, proste życie, wieś. Zostaję tu. Ja nie wracam do Warszawy.
Ale co ty wygadujesz? No w kilka dni się zakochałaś w facecie i chcesz zmienić całe swoje życie?
Nie w kilka dni. Radek i ja mamy romans od 3 lat.
Że co?
Dobra, słuchaj Paweł, wyjdź, wróć z siekierą i załatw tą sprawę, bo to już naprawdę za daleko zaszło i załatw ich obydwóch najlepiej.
Jak mogłeś mi to zrobić? Jak obydwoje mogliście mi to zrobić?
Naprawdę próbowałem z tym walczyć.
Aha, i tak walczyłeś, że przez 3 lata dymałeś żonę przyjacielowi. No naprawdę super z ciebie przyjaciel, nie? No ale przecież rozumiemy, Beata się nie mogła wcześniej rozstać z Pawłem, no bo... W sumie nie wiem dlaczego, albo wiem, jest złą osobą i nie chciała konsekwencji przyjąć na siebie, no.
Miałem wyrzuty sumienia, no ale miłość to miłość.
Ja już nie chcę z tobą żyć.
Walcie się. Dlaczego? Przecież rzadko się kłóciliśmy.
Nie wiem, no nie zastanawiaj się nad tym za bardzo, po prostu są zjebani. I ten typ jeszcze mówił, że się tym źle czuł. Nie no, faktycznie biedaczek, no to naprawdę współczuję mu, że się źle czuł z tym, że robił dzieci z żoną kolegi. Jak on to przeżyje, że się źle czuł?
Paweł pojechał sam z dziećmi do domu. Na miejscu postanowił wszystko im wyjaśnić.
Dlatego nie wiem, czy mama w ogóle wróci do domu.
Mam nadzieję, że nie, bo nie, po co miałaby to robić? Niech sobie tam zostanie na wsi z tym pajacem i mogą się razem codziennie rozkoszować jajami indyczymi.
Zostawi nas?
To dlatego pan Radek był dla mnie taki miły i sam mi zaoferował telefon.
Chciał cię podlizać.
Widziałam, jak uśmiechają się do siebie z mamą nawzajem, ale myślałam, że to tak po przyjacielsku.
Ja też tak myślałem.
Kumple nie powinni sobie robić takich rzeczy.
Masz rację. Nie powinni. I dlatego ważne jest, żebyśmy się teraz trzymali razem.
Teraz po tej całej sprawie ze zdradzaniem, tak wiecie, z porównania wynikło, że te dzieciaki wcale nie są takie złe. Przez to, że dla porównania mamy tą matkę i leśnego dziada, to oni się wydają nawet spoko.
Jestem z tobą, tato.
Ja też. Zawsze możesz na nas liczyć. Już nigdy nie odezwę się do matki.
Nie mogę tego oczekiwać od ciebie.
Tam możesz, też bym się do niej nie chciał odzywać na miejscu Kacpra.
A mogę telefon? Muszę się trochę odstresować.
A ja mogę pograć?
Róbcie co chcecie. Jest mi już wszystko jedno. Elektronika jest w szufladzie w wyspie kuchennej.
Myślałem, że teraz powiedzą, jednak tego nie potrzebujemy, ojcze, zostaniemy z tobą, bo wiemy, że się źle czujesz i będziemy silni razem. Ale się myliłem, idą se pograć i coś tam porobić na telefonie.
Ciężko mi uwierzyć, że przestanie z nami mieszkać i przeniesie się do innego faceta.
Lepsze to niż gdyby dalej z wami mieszkała, nie? Naprawdę to już trzeba nie mieć duszy, żeby przez 3 lata kogoś zdradzać, nie? Kiedy się ma dzieci, że są... Nie, to jest posrane.
Radek nie miał odwagi przyjechać?
Pewnie, że nie miał, ale ty mogłeś spakować jej walizy. To byśmy wtedy nie musieli tak długo jej oglądać.
Powiedz, od jak dawna mnie nie kochasz?
Ko to obchodzi? Zdradza się od 3 lat. Tyle mi wystarczy. Po co z nią w ogóle jeszcze rozmawiać? A poza tym trzeba ją puścić na wieś, no bo ktoś musi zjeść indycze jaja, zanim się zepsują.
To możesz od razu wracać.
I nigdy więcej się tu nie pokazywać.
To, co się wydarzyło, nie zmienia moich relacji z wami.
Nie no, ani trochę. Przecież dzieci na pewno teraz nie będą na ciebie inaczej patrzyły. Ani trochę. Co odklejona baba, naprawdę, nie?
Mam nadzieję, że będziecie mnie tam odwiedzać.
Na pewno nie.
Nie ma opcji.
Czuję satysfakcję, że chociaż jakaś karma ją dosięgnęła i że dzieciaki nie chcą z nią rozmawiać. Może wy powiecie, że to lepiej dla dzieciaków, żeby ją odwiedzały i żeby tam utrzymywali kontakt, ale ja mam to w dupie, <laughs> naprawdę. Ważne, żeby karma ją dosięgnęła.
Musisz nastawiać dzieci przeciwko mnie?
Nie muszę. Dzieci same wiedzą, co mają myśleć.
Dobra, widzowie, ten odcinek był za gruby, nie? Naprawdę, nie wiem, dla odreagowania muszę teraz sobie skomentować pamiętniki z wakacji na pewno, tylko że nie mogę, bo ich też jeszcze nie ma, w sensie tych nowych. A nawet pewnie jak będą, to paradokumenciarze się na to rzucą jak wygłodniałe lwy. Ale jak chcecie, to i tak je skomentuję, jak już będą. No i ja się z wami żegnam, eluwinka, szczególnie, że mi bateria pada w kamerze szybko.